Sezon 2024 i 2025 rok przeszedł do historii. W ostatnim meczu La Liga FC Barcelona rozbiła na wyjeździe Athletic Bilbao 3-0, żegnając rozgrywki w wielkim stylu. Bohaterem wieczoru był Robert Lewandowski, strzelec dwóch pierwszych bramek i autor jubileuszowych trafień numer 100 i 101 w barwach Blaugrany. Choć nie udało się sięgnąć po trofeo Pichichi, jego dorobek i tak budzi ogromny szacunek. A opinie hiszpańskich mediów? Pełne uznania, niemal jednogłośne. Jeszcze kilka tygodni wcześniej wydawało się, że walka o koronę króla strzelców będzie toczyła się do ostatniego gwizdka. Gdyby nie kontuzja pleców na przełomie kwietnia i maja, wszystko mogło potoczyć się inaczej. Lewandowski opuścił wtedy 3 kolejki, a jego strata do Kyliana Mbappe wzrosła do 6 goli. Mimo to Polak nie złożył broni. W meczu z Bilbao szybko zdobył 2 gole, najpierw po indywidualnej akcji i pięknym lobie, potem po klasycznej główce z rzutu rożnego. Ostatecznie zakończył sezon z 27 trafieniami w La Liga, 4 mniej niż Francuz. Sam Lewandowski tuż po meczu nie ukrywał, że czuje lekki niedosyt. Jestem trochę smutny, że nie udało się wygrać Pichichi. Trochę się męczyłem, żeby wrócić do formy po kontuzji, ale to normalne. Ten sezon był prawie idealny. Najważniejsze jest to, że wygraliśmy ligę, powiedział kapitan reprezentacji Polski. I trudno się z nim nie zgodzić, 42 gole i 3 asysty w 52 meczach to wynik, którego nie powstydziłby się nikt. Hiszpańskie media również nie kryły zachwytu. Mundo Deportivo określiło go mianem stulecia, podkreślając znaczenie goli numer 100 i 101, bramki setne i 101 dla Polaka w barwach Barcelony, a mogły być także 102, 103 i więcej. Gdyby miał odrobinę więcej szczęścia, mógłby zdetronizować Mbappé, czytamy. Portal gol.com nazwał go marzycielem, podkreślając jego klasę, inteligencję boiskową i skuteczność. Sport przyznał mu ocenę 8 na 10, zwracając uwagę, że mimo kontuzji i przerw potrafił wejść na najwyższy poziom wtedy, gdy zespół najbardziej go potrzebował. Eksperci docenili również jego wpływ na młodszych zawodników Laminea Yamala, Fermina Lopeza czy Forta, którzy dzięki Lewandowskiemu zyskali więcej przestrzeni i pewności siebie. Po takiej końcówce sezonu nie ma wątpliwości, Lewandowski nadal należy do absolutnej czołówki światowego futbolu. I choć nie zdobył indywidualnej nagrody, wygrał coś znacznie cenniejszego: szacunek kibiców, dziennikarzy i kolegów z drużyny. A jego liczby mówią same za siebie, to był sezon rekordów, przełomów i momentów, które przejdą do historii Camp Nou.